Jadąc tutaj, więc naprawdę piękne tereny, no i przede wszystkim bardzo patriotyczne miasto. Podobnie było w Kraśnie. O, tutaj już muzyka, drodzy Państwo. Wiedzą Państwo, co oznacza ta muzyka? Ta muzyka oznacza, że Karol Nawrocki już tu jest, drodzy Państwo. Tam, tak, spójrzmy i krzyknijmy! Karol! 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 Karol!
Karol! Karol!
Co za niespodzianka!
Witamy! Witam. Panie prezesie, my za panem jedziemy. Panie prezydencie, przepraszam. O!
I głośniej!
Tak jest, wiersz pan słyszał. Pan z nami!
Tak, Karol Nawrocki jest już z nami. Niech Państwo spojrzą w tamtą stronę i pomachajmy biało-czerwonymi flagami. Powitajmy naszego kandydata. I możemy krzyczeć ten okrzyk pana. Pierwsza tura!
Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura!
I jest już tutaj bardzo blisko sceny Karol Nawrocki, obywatelski kandydat na prezydenta, wita się z mieszkańcami Sanoka i już za chwilę pojawi się na tej scenie, przedstawi Państwu swoją wizję Polski. Zatem wielkie brawa!
dwudziestego piątego roku, dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy.
Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura! Pierwsza tura!
To prawda, jesteśmy coraz bliżej zwycięstwa w pierwszej turze, a Państwa obecność jest tego najlepszym dowodem i Wasza energia i nadzieja płynąca z oczu i z serc. Ale dzisiaj wygląda Państwa miasto, jak dzisiaj wygląda Sanok. A jego ojciec bił się o polską niepodległość w armii generała Hallera. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I my się nie ulękniemy zła. Polska musi być normalna, bezpieczna, musi być państwem dobrobytu i Polska musi się rozwijać. Musi mieć, opierając się na tych, którzy potrzebują pomocy. Ale mamy jasno prawo mówić, że w naszej Rzeczpospolitej, i takim będę prezydentem, po pierwsze Polska i po pierwsze Polacy w każdym sektorze życia publicznego. Tej pory twierdzą bezpieczeństwa nie zostanie zalana tymi, którzy zdestabilizują nasze życie społeczne, nasze życie codzienne. Tak, jako prezydent państwa polskiego zrobię wszystko, aby jednostronnie wypowiedzieć pakt migracyjny. A środki finansowe z czterdziestu dziewięciu ośrodków integracji powinny trafiać do takich miast jak Sanok, do Polski, która chce się rozwijać, która chce budować swoją infrastrukturę, chce kolejnych dróg, obwodnic, instytucji kultury, instytucji oświaty. Mamy dużo swoich wydatków i dużo swoich problemów.
Prowokacja! Prowokacja!
I prowokatorzy są wykorzystywani do tego, aby zdestabilizować nasz prosty, jasny, zdeterminowany marsz do pokowy pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, aby opisać jako pierwszy historyk w państwie polskim transformację środowisk kryminariuszy Służby Bezpieczeństwa i komunistów w Polsce po roku osiemdziesiątym.